Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring.
My summer wine is really made from all this thing.
Pięknie zaczęła.
I walked in town hall, silver spurs that jingles too.
Czaruje, co?
The song that I had only sang to just a few. She saw my silver spurs and said, let's pass some time, and I will give to you the summer wine. Ooh, summer wine.
Strawberries, cherries, and an angel's kisses me. My summer wine is really made from all these things. Take off your silver spurs and help me pass the time. And I will give to you summer wine. Oh, summer wine.
Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. Take off your silver spurs and help me pass the time. And I will give to you the summer wine.
Oh, summer wine.
Summer wine.
Oh, summer wine.
Moim zdaniem to jest bitwa wygrana dla niej. Naprawdę, serio.
Poczułem się tak, jakbym oglądał jakiś film Quentina Tarantino i zrobiło się tak fajnie. Marysiu, jak ci było podczas tego występu? Kogo byś doradziła? Kogoś ma zabrać ze sobą?
No w ogóle to chciałam powiedzieć, że nareszcie mamy pierwszy miłosny duet na tej scenie. A przecież miłość to jest też bitwa, więc to wszystko tutaj było. Natomiast słuchajcie, No muszę się niestety przyczepić do intonacji i do tego, że oba głosy były troszkę niepostawione. Karolina, piękny masz taki piasek w głosie, w tych falsetach i to jest twoja wielka zaleta. Trzymaj się tego, pracuj po prostu dalej, żebym ja czuła, że ten głos po prostu stoi i jest tam, gdzie powinien. Natomiast Kacper, no ty masz oprócz tego, że oryginalną tą barwę, to bardzo mi się podobałeś aktorsko. No, ty tak chodziłeś za nią, tak patrzyłeś na nią, a Karolina trochę chyba była przerażona i cały czas uciekała przed tobą.
I może ona tak jak w tangu nie dawała się uwodzić.
Ale ja ci powiem, że Kacper, no naprawdę patrzyłeś z taką w ogóle miłością, tak jak mężczyzna powinien patrzeć na kobietę i to było wspaniale zagrane. To się tak brzydko mówi, że ładnie ograłeś Karolinę. No i jak dla mnie ograłeś ją też wobec tego dosłownie, czy jak dla mnie ty wygrałeś tą bitwę.
Maria, dziękuję bardzo. Opinia pana Marka.
On ją osaczał.
I jedno i drugie na O.
Ale Marek, to jest dla mnie przedziwne, bo ty właśnie jesteś taki.
Spokój.
Bo ty tak zawsze mówisz.
No ty jesteś facetem, który atakuje i który jest pewny siebie i który idzie do przodu. I dlaczego ty tak nie lubisz tych chłopaków, którzy tak...
Bo konkurencja mu rośnie.
A, to dlatego, no tak.
Przecież to jest jedyny powód.
Wszystko się wydało.
Marysieńko, to jest jedyny powód.
Nie, słuchaj, ale powiem ci, że naprawdę każda dziewczyna by chciała, żeby tak na nią chłopak patrzył. Dla mnie jak Kacper patrzył na Karolinę. No, ja tak uważam.
Ale ten, którego ona kocha, nie obcy koleś, który łazi za nią.
Oj, Marek, ratunku!
To jest
To jest
Marek,
spektakl.
scena!
To jest spektakl.
Marek, ja nie wiem, jaka między nimi jest relacja, ale mogę spróbować to ustalić.
przepraszam. Ale w tej piosence, przepraszam, będę się dalej z tobą kłócić, ale w tej
Każdy z was ma rację.
Dobrze, masz
piosence właśnie o to
Mamy spektakl.
rację.
Na tym spektaklu trzeba odegrać pewne rzeczy.
chodziło, że oni się mieli kochać. To jest spektakl, tak?
Słuchajcie, to jest scena, o czym my rozmawiamy. Na scenie mają się dziać rzeczy takie, jakich my oczekujemy.
Kacper, osaczałeś czy nie osaczałeś? No.
No, starałem się tak, żeby czuła się bezpiecznie na scenie.